Myślę, że to jest coś, czego tutaj brakowało i tak jak dzisiaj patrzę na tych naszych wystawców, to myślę, że to jest to, że to są właściwi ludzie we właściwym miejscu. Mam tylko nadzieję, że dopiszą klienci i goście nasi i no, że zejdzie im wszystko.
Kogo zaprosiliście dzisiaj ze swoimi produktami?
Nasi goście zgłaszali się do nas sami w większości, natomiast mamy od pasiek cudownych, miodków, pyłków pszczelich przez świece, mamy ceramikę, mamy panią z Ćmielowa, panią Danusię, która robi przepiękną biżuterię z porcelany. Mamy panią, która robi też biżuterię, wprawdzie nie z porcelany, a z kamieni. Mamy tutaj panie, które robią przepiękne maskotki, pani, która robi czarownice i anioły. Mamy pana Leona z Ćmielowa, którego osobiście zaprosiłam, bo jestem jego stałą klientką. <laughs> Lubię grzebać w jego starej stodole i wyszukiwać cudeńka i potem czyścić je i nadawać im drugie życie. Także pan Leon też jest z nami. Są ozdobne deski, mamy lampy, mamy torebki handmade przepiękne, także no jest do wyboru, do koloru.
A jeśli chodzi o produkty spożywcze z lokalnych stołów, są?
Zaprosiłam nasze koło tutaj KGW Rudzianie, no bo jarmark bez smalcu, pajdy chleba i ogórka kiszonego to nie jest jarmark, więc zaprosiłam tutaj nasze kochane dziewczyny i one oczywiście stanęły na wysokości zadania i są. <laughs>
Niezależnie od pogody, chleb ze smalcem zawsze schodzi.
Zawsze, zawsze. <laughs>
Pani Aniu, to jest pierwsza tego typu impreza. Planujecie jeszcze w te wakacje robić może na zakończenie taki jarmark?
Na pewno. Zrobiliśmy taką pierwszą, jakby żeby sprawdzić, jak nam się to uda, jaki będzie też oczywiście odzew wystawców, bo o nich też nie jest łatwo, żeby do nas przyjechali. Dlatego mam nadzieję, że dzisiaj się uda i nasi goście dopiszą i jednak te zakupy będą robić, po to, żeby ich zachęcić, żeby przyjechali kolejny raz. A docelowo oczywiście chciałabym, żeby to znalazło się też na zamku, no bo zamek bez jarmarku no też nie może być. Także oczywiście już większy kaliber tam będzie, ale tutaj mamy takie pole, na którym testujemy, powiedzmy.
To tak bym powiedziała, takie rozeznanie tematu robicie.
Rozeznanie tematu to jest raz i chcemy też nauczyć gości naszych, przyzwyczaić, że takie fajne rzeczy też się dzieją i że warto tutaj zaglądać.
Ale myślę, że to jest też taka forma promocji tych lokalnych twórców, bo oni gdzieś tam w swoich środowiskach są znani i tylko środowiskach tak naprawdę.
Oczywiście jak najbardziej nam właśnie na tym zależało, żeby pokazać tych, którzy dziergają gdzieś w domu, w zaciszu gdzieś tam swoich kątów, którzy robią świece, którzy tą porcelanę gdzieś tam, czy tą ceramikę wyrabiają gdzieś tam w piwnicy.
A są też tacy, którzy są już oczywiście też znani, więc bardzo bym chciała, żeby ta koniunktura się kręciła, żeby oni też zarobili, a żeby ludzie stali się właścicielami pięknych rzeczy.
Aniołki, no to po prostu sztuka wiązania wełny i potem męczenie się z pistoletem na klej, żeby to jakoś połączyć detale. I już jest. <laughs>
Czy każdy z tych aniołków symbolizuje coś?
Znaczy tutaj mają, jak pani widzi, serduszka i może być różny anioł. Może być bez serduszka, może być z innymi ozdobnikami, że tak powiem. Co mi się spodoba, to przyklejam.
A skąd takie zainteresowanie wełną, włóczką i akurat takie aniołki?
Aniołki jako terapia uspokajająca. Tak troszkę podejrzałam w internecie, ale zmodyfikowałam po swojemu. I robię z wełny, bo jest różnorodność kolorów, form i każdy aniołek jest swoją osobistą duszą. Także lubię się przy tym relaksować.
Robię maskotki szydełkiem, na szydełku, jak to się popularnie mówi. Są to takie rzeczy robione z pasji. Żaden biznes, żadna wielka tam fabryka, po prostu takie robione z pasji. Lubię to robić i robię. I czasami gdzieś tam wystawiam. No.
Mówi Pani o pasji, pasja piękna, ale też trzeba się nauczyć, żeby taką pasję móc realizować.
No tak, to prawda, trzeba się nauczyć, ale jak sięgnę pamięcią, to pierwszą rzecz zrobiłam w 7. klasie szkoły podstawowej, jak byłam. Pewnie w szkole mnie jakaś pani nauczyła szydełkować, bo kiedyś to dzieci się uczyły tego w szkole. I to była pierwsza rzecz. Zrobiłam taką, były takie modne czapki pilotki, zrobiłam sobie różową. Zobaczyłam, jak mają koleżanki i sobie zrobiłam. Poza tym później wracałam okresowo do tego, jakieś tam rzeczy robiłam, to bluzeczki, jak już córka chciała, to jakieś tam, nie wiem, torebki, to coś tam jeszcze, a całkowicie wróciłam już na emeryturze. No, mam już wiadomo więcej czasu i mogłam się temu poświęcić.
Czerpie Pani wzory z internetu, z książek, czy tak z głowy, fantazja?
Różnie, właśnie wszystko. I z internetu. No, internet to jest teraz kopalnia wiedzy, także trzeba z tego korzystać. Ale niektóre już tam robię sama, ponieważ to już robię wiele lat, więc już sama gdzieś tam jakiś schemat, jakiś kręgosłup tego zobaczę w internecie, a później sobie tam po swojemu coś tam przerabiam. Czasami są takie rzeczy, które sama tworzę.
Tutaj widzimy taką kapibarę, to taki teraz modny zwierzak, jakby Pani była uprzejma pokazać nam do kamery tą kapibarę.
Tak, to jest kapibara.
Długo się robi taką kapibarę?
No trudno mi powiedzieć, ile taką kapibarę, bo nigdy tak nie robiłam od początku do końca, no ale tak myślę, że za jakieś 3 godziny to trzeba ją robić. Bo no nie tyle sama robota jest może taka czasochłonna, ile to łączenie tego wszystkiego, bo to wszystko jeszcze trzeba połączyć, prawda? No i taki plecaczek no, w kształcie tam tego żółwika.
To jest z elementów, rozumiem.
Tak, to jest elementów, to jest wszystko, widzi pani, to jest wszystko połączone, uszy, oczka, no to
To jest dla Pani sposób na spędzenie wolnego czasu, czy też i relaks?
relaks. To jest dla mnie głównie relaks. Wolny czas też, jeżeli mam, to też robię, ale najczęściej robię to właśnie wieczorem przed telewizorem, jak coś oglądam, to nigdy nie patrzę się tylko w telewizor, tylko zawsze coś robię. Nie zdarza mi się, żebym ja nie robiła, no chyba, żebym, nie wiem, ale to rzadko, rzadko. Siadam przed telewizorem, mam i zaczynam robić.
Od kilku lat bardzo dobrze schodzą bransoletki makramowe, bo koraliki to sobie dzieci same robią, natomiast robię z dobrego sznurka woskowanego, przeznaczonego na te bransoletki. Niektóre wzory sama wymyślam. No, podobają się i kupują. Każdy wedle gustu. Są i na gumce, są i plecione makramy.
Długo schodzi z taką plecioną bransoletką?
Różnie, w zależności od wzoru. Ten najnowszy, co wymyśliłam, to ten jest dość pracochłonny, bo się bardzo skręca po prostu w czasie roboty, ale jest efektowny.
Skąd inspiracja?
Inspiracja? Kiedyś uczyłam się makramy, umiem szydełkować. Dla zabicia wolnego czasu. Zamiast patrzeć w telewizję, to ja wolę sobie po prostu coś robić, coś po sobie zostawić. Przyjdziemy na kiermasz, spotkamy ludźmi, poznamy, porozmawia się, nie rdzewieje się w domu na emeryturze.
Czy szydełkowanie to już jest taka umiejętność, która troszkę odchodzi do lamusa?
Z tego, co teraz widzę, jak stoimy na kiermaszach, przychodzą młode dziewczyny, uczą się od babci, zaczynają robić tak. Mamy nawet koleżanki wnuczkę, która sama się nauczyła praktycznie, robi sobie jakieś torebki, wszystko Kinga przecież Uli, więc tylko mówię, to trzeba lubić.
Jestem z wyrobami szydełkowymi. Wszystko ręcznie robione na szydełku. Są bieżniki, jest obrus, jest firanka nawet, łapacze, torebki. Wszystko szydełkiem. Serwetki, różne kolory i różne wymiary.
Skąd taka pasja?
Znaczy się ja pasję to odziedziczyłam po mamie. Druty, takie robótki właśnie szydełkowe. No i tak się udoskonala to z czasem, bo kiedyś to wiadomo, robiło się dużo z wełny, jakieś tam dzieci jak były małe, to bluzeczki, sweterki. No a teraz bardziej takie szydełkowe. Ozdoby choinkowe robię, także no, na szydełko się nastawiłam bardziej.
Co jest trudniejsze do zrobienia, torba czy serwetka?
No torba, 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 bo tak grubsze nici ja wykańczam, szyję podszewkę sama, szyję z kieszonka, żeby była, także to bardziej pracochłonna, no i maszynę trzeba mieć, a serweteczka, no to na okrągło i I tam się przykrochmali troszkę i jest serwetka.
No mówi pani na okrągło, ale to wzory to też trzeba umieć zrobić.
Tak, ja nawet jak patrzę na coś inne, albo z głowy, nieraz z wzoru, nieraz coś tam se udoskonalę, narysuję i tego. I zrobię, odrobię to.
A to moje hobby. Mam całą stodołę, kupiłem koło Ćmielowa gospodarstwo samozabudowania 5 lat temu. I to mi się podoba, tym się zajmuję i całe dnie mi schodzi. Żona się zajmuje ogródkiem, a moje hobby to to. Czyszczę, przekładam, potłukę.
Czyli rozumiem, że to jest taki mały wycinek tych pańskich skarbów.
Dokładnie, 1/10, a może nawet nie. To tylko część, takie rzeczy, które podręczne, które można zapakować, które jakoś wyglądają. No dużo rzeczy, no stare rzeczy nie mają, że tak powiem, wyglądu do pokazania. Są ładne ze względu na wiek, nie, a nie na urodę. A kryształ, porcelana się prezentuje w każdych okolicznościach i wszędzie.
Kryształ wraca do łask?
Wydaje mi się, że tak. Chociaż jeszcze część dużo więcej kupuję, jak sprzedaję. Ale mnie się to podoba. Mam 3 córki, córkom się podoba moje hobby. Także nie bardzo mnie tak obliguje dążenie za wszelką cenę i kupować to, co się sprzedaje. Mnie się podoba, dzieciom się podoba. Ja mam zajęcie, hobby.
Cóż więcej chcieć?
Rzeczy użytkowe, jak i dekoracyjne. Wszystko, co się da ozdobić, to staram się robić.
Skąd taka pasja?
Takie hobby sobie wymyśliłem kiedyś. Zrobiłem najpierw na próbę parę rzeczy, czy mi będzie wychodzić i stwierdziłem, że no jednak pójdę w tą stronę.
Czy to jest pana hobby, czy to jest pana sposób na życie?
To jest tylko i wyłącznie moje hobby.
Uczył ktoś pana tych prac w drewnie?
Nie, w tej dziedzinie jestem stuprocentowym samoukiem.
I mnie się potem zdarzyło prowadzić szkółkę rzeźbiarską dla dzieciaków, ale to już najpierw się sam musiałem nauczyć trochę.
Co jest najtrudniejszego w takiej rzeźbie użytkowej?
Oj, nie wiem. Wszystko dla mnie to na tym etapie to jest wszystko już zbliżone.
Ma pan ulubiony motyw, ulubione drzewo, w którym pan, drewno, w którym pan rzeźbi?
Nie, nie, staram się robić w czym się da. Robię w drewnie twardym i w miękkim. No różnie, po prostu biorę wyzwanie za rogi i próbuję z tego wybrnąć.
Czyli to, co się urodzi w głowie, w wyobraźni, przekłada pan potem na drewno.
Na drewno, dokładnie.
Zaczęliśmy od desek na sery, na wędliny, na koreczki, a skończyliśmy w sumie na lampkach, bo teraz właśnie dużo lampek robimy. No w tej chwili mamy mały wybór, bo już wszystko się sprzedało, ale cały czas pracujemy i cały czas jakieś nowości mamy u siebie.
Czy takie lampki w takim surowym drzewie to jest taki ostatni krzyk mody, można powiedzieć?
Wydaje mi się, że tak, bo dużo ludzi wraca do natury. Do naturalnych ozdób, wystrój mieszkania też naturalny w drewnie. Także to jest ostatni krzyk mody.
A zdradzi nam pani, jak się taką lampę robi?
A to już by musiał mąż powiedzieć. No cóż, mamy sprzęt, pozyskujemy drewno, musi być to drewno wysuszone przede wszystkim, nie może być mokre. Później wypalamy metodą Lichtenberga, malujemy, oprawiamy i jest gotowe.
Próbuję podpatrywać na internecie, ale jednak glina mnie prowadzi zawsze. Biorę tą kulkę i zaczynam wyrabiać. I też kolor dobieram też w zależności od nastroju. I tak powstają dzieła. To jest ręcznie robione na razie, nie na kole. Może kiedyś też koło wezmę w obroty, <laughs> ale na razie jest wszystko ręcznie.
Pani Sylwio, mówi Pani glina, no ale żeby zrobić taką podstawkę, no to trzeba też troszeczkę tutaj różnych elementów w tej glinie zatopić.
Tak, ja lubię serwetkę, bo tutaj jest na przykład zatapiana serwetka i potem jest szkliwione. No wiadomo, najpierw trzeba wypalić glinę na biskwit, to jest 960 w piecu specjalnym. Potem ona jest szkliwiona w zależności od upodobań i wypalana jeszcze raz w piecu na 1100.
A jak się robi takie, no, kwiatki, podstawki?
Kwiatki. No ja lubię te kwiatki, bo one są cały rok kwitną w ogrodzie i wytrwałe są wszystkie cztery pory roku i to też kuleczka z gliny, lepimy kciukiem dookoła i też wypalanie najpierw 960, potem szkliwimy i 1100.
My przyjechałyśmy z mydełkami, które wykonałyśmy same.
A zdradzicie, jak takie mydełka się robi?
Najpierw mieliśmy takie mydła, które kroiliśmy na takie małe kosteczki. Rozpuszczaliśmy je w takiej wysokiej temperaturze. Barwiliśmy, wlewaliśmy do foremek i dawaliśmy im różne zapachy.
Twoje ulubione mydełko?
Moje ulubione mydełko to myślę, że takie muszelka.
A skąd taki u Was pomysł na robienie w wakacje mydełek?
My nie robimy i tak zbytnio w wakacje, bo chodzimy na takie zajęcia we dwie. Tam jest rzeźba i ceramika. I czasami robimy właśnie mydełka. I przyszedł nam taki pomysł, że może byśmy je sprzedały, no i akurat się udało.
Jakie zapachy mają te mydełka? Zdradźcie.
Różne zapachy, no niektóre są bezzapachowe, takie normalne mydło.
Dzisiaj prezentujemy miody z pasieki, którą prowadzi Fundacja Centrum Rozwoju Regionalnego EduBałt, jak również wytworzone przez nich maskotki i domki dla pszczół, hotele dla pszczół. Jak również mamy rękodzieło wykonane rękami naszych wolontariuszy z Centrum Wolontariatu przy Krzemiennym Kręgu.
Ja tam troszeczkę podpatrzyłam wasze produkty pszczelarskie, miody różnorodne.
Tak, miody mamy różnorodne. W tym roku mamy faceliowy, lipowo-gryczany, wielokwiatowy, rzepakowy. No i oczywiście będą jeszcze kolejne, jak tylko się pojawią.
Rzepak jest niedocenianym naszym takim olejem, gdzie można go spotkać na każdym kroku, a często ludzie sięgają po oliwę z oliwek, a nie spróbują naszego tutaj okolicznego produktu, jakim jest ten olej rzepakowy i można go na wiele sposobów, można natłoczyć go na ciepło, gdzie jest aromat jest bardzo wyrazisty, to jest taki typowy nasz olej świąteczny, ale przede wszystkim tak jak tłoczony na zimno, idealnie konkuruje z oliwą z oliwek.
Na górce w Rudzie kościół jest drewniany, to nasza perełka, którą odnawiamy. To nasza perełka, którą odnawiamy.
Dzisiaj pokazaliśmy się tak na spontanie, można powiedzieć. Mamy tutaj wyroby naszych, może tak członków koła, ponieważ mamy miody z pasieki tutaj rudzkiej, Zdrowa Pszczółka, mamy też piękne świece sojowe, no i oczywiście nasz niezawodny i zawsze wszystkim smakujący smalczyk, który jest przygotowany przez właśnie jedną z naszych członkini, tak samo jak i chleb. Grzybki nasze też własnoręcznie zbierane w naszych lasach.
I zapraszamy, żeby móc skosztować, poczęstować się, wymieniamy się tutaj ze wszystkimi też doświadczeniami. Można zakupić u nas to wszystko w naprawdę fajnych cenach.
Pani Emilio, ja tutaj słyszałam, że to jest właśnie taki bardzo magiczny smalczyk zachwalany przez między innymi gospodarzy dworu Amelii. W czym tkwi sukces tego smalczyku?
Może tkwi przede wszystkim w tym, że jest niezmienny. Zawsze wychodzi bardzo smaczny i jeszcze nikt nie powiedział, że jest niedobry. Nie mogę zdradzać takich dokładnych sekretów tego smalczyku, a też nie chcę dużo o nim dzisiaj opowiadać, ponieważ osoba, która go wykonuje, akurat dzisiaj nie mogła być, ale zawsze jest wykonywany z miłością.
Pani Emilio, jesteście młodym kołem w gminie Ćmielów. Ile osób skupia koło i od kiedy działacie?
Działamy od zeszłego roku, dokładnie od sierpnia, natomiast początkowa liczba było to 28 osób w kole, natomiast po naszych ostatnich imprezach, mieliśmy w zeszłym tygodniu rozpoczęcie wakacji z kołem, bardzo dużo osób chciało się do nas dołączyć, dochodzą panowie, jak i panie, więc już ta liczba wzrasta do ponad 30 osób. Właśnie jestem w trakcie zbierania, jesteśmy po zebraniu, gdzie mamy już wstępne osoby, które są zainteresowane dołączeniem. Będziemy składać taki protokół, żeby takie osoby dołączyć do naszego koła.
Jakie plany jeszcze na wakacje?
Na wakacje mamy bardzo fajne zajęcia dla dzieci. Planujemy wykonywać takie cotygodniowe zajęcia i warsztaty. Początkując od tego, żeby dzieci nauczyły się szydełkować, przypinać, przyszywać guziki, zszywać dziury. Będziemy też kulinarnie, będą robić pizzę, będą lepić pierogi, ponieważ na ostatnio bardzo dzieciom się spodobały takie kulinarne rzeczy. Zajęcia gry terenowe, gry planszowe, a myślę, że na koniec wakacji zrobimy jakąś taką fajną imprezę, żeby zakończyć miło wakacje także z kołem gospodyń i gospodarzy wiejskich w Łudzianie.
Dzisiaj gościcie na jarmarku na terenie dworu Amelii. Będziecie współpracować z właścicielami, będziecie tutaj zaglądać ze swoją działalnością?
Myślę, że bardzo będziemy współpracować, ponieważ tu są duże plany. No i nasza pani Anna Zarębska niedługo dołączy do naszego grona kobiet tutaj w kole gospodyń gospodarzy wiejskich. Podoba jej się ta inicjatywa, cieszy się z tego, co robimy i powiedziała, że z miłą chęcią do nas dołączy. Także liczymy na bardzo owocną współpracę.
Bardzo się cieszymy, że tego typu inicjatywy pojawiają się na terenie powiatu ostrowieckiego. To przede wszystkim rozwój w lokalność, ale również zachęcenie do tego, aby osoby z zewnątrz odwiedziły nasz region. To oczywiście rozwój również ruchu turystycznego, który bardzo mocno zabiega Zarząd Powiatu Ostrowieckiego. Tutaj jesteśmy w takim czynnym kontakcie z państwem, właścicielami dworu Amelii. Miałam już przyjemność porozmawiania z kilkoma wystawcami. Uważają, że to naprawdę świetna inicjatywa. Dzień gorący, ale też gorąca atmosfera właśnie przy każdym ze stoisk. Osoby podchodzą, chwalą, pytają, są ciekawe. Tym bardziej cieszy nas to i cieszy mnie to, że mogę uczestniczyć w tego typu inicjatywie.